Chciałbym dziś powiedzieć o tym, co prawo kanoniczne nazywa małżeństwami mieszanymi i im podobnymi. Mam nadzieję, że uda mi się nie zamieszać, bo materia jest trudna, a myślę, że coraz bardziej aktualna, dlatego że w naszych czasach migracja ludności jest bardzo duża. Ludzie podróżują, przemieszczają się, w jakiś sposób mieszają się kultury. No a jeśli podróżują i kontaktują się z innymi, to może się zdarzyć, że się zakochają w sobie wzajemnie i będą chcieli zawrzeć związek małżeński, by spędzić razem życie. W naszym położeniu, w naszym przypadku chociażby mamy coraz więcej osób, które przyjeżdżają do nas, uciekając przed wojną w Ukrainie. Wiele z tych, wiele z tych osób są wyznania prawosławnego, a zatem są to chrześcijanie prawosławni. Co wtedy, jeśli prawosławny pokocha katoliczkę albo katoliczka zakocha się w prawosławnym? Czy możemy zawrzeć małżeństwo? W Kościele katolickim, rzecz jasna, jak najbardziej. Otwieramy kodeks prawa kanonicznego i czytamy w kanonie tysiąc sto dwadzieścia cztery. Małżeństwo między dwiema osobami ochrzczonymi, z których jedna została ochrzczona w Kościele katolickim lub po chrzcie została do niego przyjęta, druga zaś należy do Kościoła lub wspólnoty kościelnej nie mającej pełnej wspólnoty z Kościołem katolickim, jest zakazane bez wyraźnego zezwolenia właściwej władzy. A więc co do zasady jest zakaz zawierania małżeństw, które nie są małżeństwem katolik plus katolik. Ale nie jest to zakaz bezwzględny. Można uzyskać zezwolenie kompetentnej władzy. Dlaczego ktoś powie utrudniać ludziom życie? Skoro się kochają, czy to jest istotne, że jeden jest katolikiem, a drugi prawosławnym, czy protestantem, czy anglikaninem, bo o takim klasycznym modelu mówimy, czyli katolik plus osoba ochrzczona, ale we wspólnocie, która nie ma pełnej wspólnoty z Kościołem katolickim, więc prawosławny, protestant, anglikanin dla przykładu. Jeśli Kościół formułuje taki zakaz, to nie po to, żeby ludziom życie utrudniać, tylko żeby chronić wiarę, która jest dobrem wielkim i żeby także chronić instytucję małżeństwa, która jest instytucją społeczną, ale także wielkim dobrem duchowym, jeśli mówimy o małżeństwie kościelnym. A zatem jest możliwe małżeństwo między katolikiem a prawosławnym, między katolikiem a protestantem, między katolikiem a anglikaninem, pod pewnymi warunkami.
Jakie to są warunki? Otóż katolik, który decyduje się na takie małżeństwo, musi złożyć tak zwane rękojmie. Cóż to takiego? Otóż musi się zobowiązać, że uczyni wszystko, co w jego mocy, żeby nie utracić wiary w takim związku, ale musi także zadeklarować, że dzieci, które narodzą się w tym związku, będą ochrzczone w wierze katolickiej. Druga strona, a więc niekatolik, przyjmuje to do wiadomości. Oczywiście od strony teoretycznej jest to dosyć, można powiedzieć, łatwe, ale w praktyce wyobrażamy sobie, że może przynieść różne trudności, ponieważ mamy dwie rodziny, dwa różne wyznania, a więc czasem może być to utrudnione w takim życiu, które przyniesie różne sytuacje. To klasyczne małżeństwo mieszane, ale mamy jeszcze małżeństwa podobne do mieszanych. Jakie to są podobne do mieszanych? Możemy mieć sytuację, kiedy mamy po jednej stronie katolika, a po drugiej stronie osobę ochrzczoną, ale deklarującą się jako niewierząca. Możemy mieć katolika i osobę, która wprost mówi: jestem niewierzący, jestem niepraktykująca, więc ostentacyjnie deklaruje się jako osoba niepraktykująca. I wreszcie możemy mieć sytuację taką, kiedy mamy po drugiej stronie przy katoliku osobę pozostającą w cenzurach, a więc w karach kościelnych. Co wtedy? Małżeństwo jest również możliwe między takimi osobami, ale również za zezwoleniem władzy kościelnej, kompetentnego biskupa. I również w tym przypadku strona katolicka składa rękojmię o tym, że wiarę zachowa, a potomstwo wychowa w wierze katolickiej. Małżeństwa mieszane i podobne do mieszanych różnią się od małżeństw, kiedy zawiera je katolik plus niechrześcijanin, bo do tej pory mieliśmy sytuację, że były osoby ochrzczone, chociaż w innych wspólnotach, czyli chrześcijanie, lub też ochrzczone, ale takie, które nie żyją zgodnie ze swoją wiarą, którą wiarę, porzuć, które wiarę porzuciły. Natomiast jeśli mamy sytuację, jeśli jest katolik plus nieochrzczony, czyli wyznawca innej religii, to już nie będzie tylko obwarowane zakazem, ale tu wchodzimy w orbitę przeszkody różności religii. I od takiej przeszkody trzeba uzyskać dyspensę do ważności tego małżeństwa. Ale o tym innym razem.